Te deresze, jaka to cena za taką parkę? sześćdziesiąt złotych. Dobra. Dzięki.
Ale wszystkich tam jest.
Wszystkich to jest kurwa, bo tam jest cztery, cztery, cztery białe.
Białe jeszcze jest.
Cztery chyba. Chyba cztery, bo jednego sprzedałem.
Opony, opony jest bez.
Opony zrób zdjęcie, które to jeżdżę na nich.
Widzę.
<laughs> A piętnastki mam, a nie, nie wożę jeszcze może.
Dobra.
Tam też ma i...
A co masz z gołąbków masz coś?
Tak, tam są wydymy.
Ale gdzie stoisz?
No tutaj w tym busie białym, nie? To za tym, co zaraz na lewo. Tam koło tych kur, nie?
Tam stoi.
No.
A co masz?
Wydymkę, felka.
Elka?
Tak.
Helka to jest opelek, tu masz jednego.
No to ja mam takiego tego, yy, czerwonego. Chyba samica, nie?
No to chyba samiec, co?
E, pewnie tak.
Ale ta to czerwony twój.
Czerwony.
Czerwony, no. Taki dosyć równy, nie?
Idziesz?
Gdzie idę?
No nie wiem, właśnie.
Dopiero muszę, to już będę chodził.
Tak, patrzę, kurwa, chyba bierze. Nie, bo sam se dupę posadzi. Nie, kurwa.
Nie szedł.
Są takie krymki. Tu parka jest krymek, czy to młode wszystko?
Młode.
Ile taki młody? Trzy dyszki.
Eee, no idę tu zobaczę.
Ile?
Samica potrzebna?
Dzięki.
Nie, to są, nie, jego dzieci znam. Młodszy to
Nie no.
Nie, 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 to ja...
Biorę, kurwa, czarno.
Więcej jak rok.
Blachy jak...
A to blacha to masz na dwa lata.
O! Byle, jeszcze ko... Koszelok.
Są te saksońskie. Jaka to cena za parę?
Nie wiem, bo nie ma tej właściciela, o, idzie dopiero.
A. Dobra.
Dawaj, kurwa, tu się ludzie pytają, chodzi, szukać wiadomo czego, kurwa.
Te saksońskie, przepraszam, te y, brązowe. Jaka to cena za taką parę?
osiemdziesiąt złotych.
osiemdziesiąt. Dobra. Dzięki.
Jednego i reklamówkę
A te orliki czerwone?
Wszystko.
trzysta.
trzysta, trzysta nie.
Co?
Nie, nie, ja sto pięćdziesiąt.
Tak? To zjechał go.
sto pięćdziesiąt.
A, no dobra, dzięki.
Chyba nie.
Są takie wydymki czarne. Jaka to cena za taką parkę? Stówkę. Dzięki. Buczate w parach u pana?
Dwie pary.
Dwie parki. Ile taka parka?
sześćdziesiąt, czterdzieści.
sześćdziesiąt i czterdzieści. Dobra. Takie króciutkie te dzioby, nie? A te siwe?
Siwe szymelki. Za trzydzieści.
Za trzydzieści szymelki. Dzięki. Nie ma właściciela tutaj. Tutaj też.
Cztery gołębniki mam.
Urok nie rób zdjęcie, bo
Nie, to ja tutaj nie kieruję w ogóle. <laughs> Po ile te wydymy?
A ja nie wiem, to
Takie w miarę, nie?
W miarę tak, ale to nie wiem, czy nie powiem, bo... O, jemu, jemu zrobię. Dla hodowcy.
<laughs>
Tadziu, ty masz gołąbki, to idź pilnuj.
Ty, a ja pilnuję.
Pilnuj, bo ktoś ci wypuści zaraz.
Zrób jemu trochę. Kurwa, jak on
Tak.
Te żółte, przepraszam, jaka to cena?
hodowca. Pobudź się.
sto pięćdziesiąt.
sto pięćdziesiąt. A te mroziate?
Tak?
No?
trzysta pięćdziesiąt.
trzysta pięćdziesiąt.
Te mroziate trzysta pięćdziesiąt?
Tak.
Tylko nie ma komu dać.
Da, da.
Da, da, tak jest.
Do, do prezydenta pójdzie i da.
Tak?
Nie ma komu dać.
Dzięki. Szarik samczyk, tak? Jaka to cena za niego?
sto pięćdziesiąt.
sto pięćdziesiąt. Dzięki.
Obudź ta się, bo tu idzie pan, to wiesz, to straszy, kurwa.
Dwie parki, tak? To ile tak za parkę?
Tak?
Ile za parkę?
Zależy którą.
No to lepszą, nie? Na, na początek.
trzysta pięćdziesiąt.
<laughs> trzysta pięćdziesiąt. Pewnie ten z tym, nie?
A którego sobie bierzesz? Tamte to są zajebiste, zajebiste samice.
No.
To tak, samiczka parę króciutka.
No.
A samce to masz albo ten, albo ten. Nie przeszkadza.
Ten takie, ta głowa fajna, nie? Niego.
Co?
Tego, tego, taka głowa ta fajna.
No. I ten ma niezłą głowę, ale nie to jak ten. Ten ma lepszą głowę.
No.
U tych.
I dziób, grub dziób, yy, dziób gruby taki, nie?
No.
To młody gołąb jest?
Ale dwudziesty drugi.
A, no to, to, to fajny taki. Ten dziób gruby. No, no to tylko skrzyżować, nie?
Coś się zrobi z nią. Cześć, panie Janie.
No. Zakup
Do sprzedania para parzysta sto pięćdziesiąt złotych.
sto pięćdziesiąt. To młode są, czy to jest dwuletnie gołąbki?
Dwuletni.
Aha, dobra.
A to co, nie ma telefonu?
Dobra, możecie widzowie w komentarzach pisać, jakbyście zainteresowani byli. Właściciel na pewno komentarze będzie czytał, nie?
No.
<laughs> Dobra, dzięki.
Kupiłeś u Bogdana czarno?
Tak.
Ile mu dałeś?
Co?
No tak.
Tyle ile chciał tam, dwie stówy.
Ile?
Dwie stówy.
No bo coś to to jest taka zapłata.
Ty, tyle chciał. Fa ba bardzo fajna samica.
Ładna, no. I samiec tym wszystkim.
Ale co, jak czwarty samiec, to gdzie no?
Korsa chyba samca kupił.
Tak, tak. Żebym nie, nie miał samca, to ja bym ich bez tego od razu wziął, nie?
No. No bo samica ładna i samiec ładny.
No. Samiec też ładny. Samica to taka, no.
I samiec tak.
No, ale no... Ja mam samca i to też fajny. <laughs> Proszę, te Budapeszty to po ile? Po stówce za parę? Dobra. Po stówce za parkę te żółte.
A ciemne też, co to też to ta.
A te tutaj rzeszowskie po ile masz?
Siedem dych sztuka.
Siedem dych sztukę.
Murzyny to dzisiaj Murzyny to dzisiaj dobre.
Co? Po ile takie deresze u pana? Po czterdzieści. Dzięki.
No, a tu to jest tak, że u nas kupisz, ty u nas trzeba sprzedać. A, a tam kupisz, to trzeba tam gdzieś.
Witam.
Tak.
Witam.
Tak. No, wyszli z pracy o siódmej, Mam taką samiczkę akurat.
No tak.
Witam, witam. Po ile wydymki?
Po trzy dychy, ja tak.
Po trzy dyszki łebki. Dzięki.
Nie ma właściciela, bym zapytał.
No może i tak.
Wziąłem takie szaryki, ile to parka?
Po stówie.
Po stówce za głowę. Dzięki.
No i ci chuj, kółko zrobił. Ja to będę.
Tak to o, wygląda.
No. To by było na tyle, widzowie. Jeżeli się podobało, zostaw łapkę, suba. Do zobaczenia jutro w Łomży. Pozdrawiam.